Mamy. Zobaczymy, jak teraz będzie. Zmieniłem specjalnie encoder na coś innego. Na jakiś C B R? Coś takiego. Czekaj, że wam powiem. Zobaczymy, czy na tym mi stream będzie płynnie chodził. Jeżeli tak, to super. Jeżeli nie, to słabo. Oczywiście. Jest tak samo jak zawsze. Nawet jak zmienisz bitrate. Nawet jak zmieniasz bitrate. Nie mogę, zajebiście, po prostu zajebiście. O taką zmianę mi właśnie chodziło. Poddaję się. Ja się serio poddaję z tym internetem. Zgubione klatki. Pokaż mi ten w obrazie. Nie mam na sto czterdzieści cztery p. Ten mam ten. Wyjście na transmisję zmienione. Co tu jeszcze mogę V B R-a dać? Nie wiem. Na V B R. To jest... Yy... Co to jest rozmiar bufora? Co to? Ro... Bufora. Yy. O B S. Rozmiar bufora. Pokaż mi tak. Do jednego myby psy. Może jak tak to ustawię, to będzie dobrze. Najlepsze ustawienia w O B S-ie. Nie chcę najlepsze ustawień w O B S-ie. To... Aha. Jasne. Na pewno. Hmm. Dobra, to wyłączę. I zrobię tak. Śmieszne jest to, że encodera nie mogę zmienić, a inne ustawienie mogę. O, poczekajcie, teraz to nie może ściąć na chwilę. I teraz coś się zmieniło. O. Oprócz tego, że O B S mam ścięty. I to mocno. O nie, no wygląda jakby... Dalej są ścinki. Stawiasz najmniejsze ustawienia, jakie się da i ci dalej ścina.
Może muszę mieć po prostu większe opóźnienie na streamie. To jakieś dziesięć sekund. To się na YouTube gdzieś to zmieniało. Transmisję. Opóźnienie transmisji. Czy muszę po prostu zwiększyć opóźnienie? A, ta transmisja wkrótce się skończy. To... Nie, no świetni są. A, skończy się wkrótce. Ja nie mogę. Trzeci stream zaraz będę robił. To jest po prostu niemożliwe, jak ten internet działa. Wezmę, czekaj, kończę streama, robię normalne opóźnienie, bo to się nie da. Będzie trzeci stream za... A znowu mi, a znowu mi O B S-a tutaj chciał skraszować? Albo nie. Mm, czas znikania. Eee, ja nie mogę. Czekaj. O co chodzi z tym buforem? Mm. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi z buforem. Jestem za... Kurde, musiałbym się nauczyć, o co z tym chodzi, bo mogę użyć własnego rozmiaru bufora, ale to nie wiem, na trzysta. Zastosuj. A najgorzej, że mi tego streama co chwilę ten ścina. Jakby nie ścinało streama, to spoko, ale ścina. Ziomek. O, o, o. Zmieniło się. Jest taki giga lag. Może po prostu muszę zwiększyć opóźnienie streama. Taka też jest opcja. Okej. Dobra. No nie, no. siedem. zero. Jest zero dosłownie bitrate'u na streamie, ja nie mogę.